Teren wyłączony z użytkowania na czas przebudowy z myślą o bezpieczeństwie mieszkańców. Okej.
Witam w Czarnym Radiu, 7:07, 81,8 kg kawusia. Jedziemy.
Cześć moi drodzy, strasznie wam dziękuję za wspaniały odbiór tego vloga. Zachęcam serdecznie do subskrybowania kanału i do zapisywania się jako patroni na patronite.pl/BlackHatUltra. Dzisiaj ciepło, 2 stopnie. Lecę na moją ulubioną górkę. Też zobaczymy, jak sprawdza się stabilizacja GoPro przy bieganiu. Zrobiłem krótką przerwę, żeby sprzedać wam dzisiejszy tip biegowy. Słuchajcie, bardzo ważne są biegi wolne. W pierwszym zakresie i w dolnej strefie drugiego zakresu. Ale to nie znaczy, że się mamy obijać w trakcie tych biegów. Niezależnie od waszego stopnia roztrenowania, czy biegacie w tym tętnie na 7:37, 6:36 czy 5:30, to starajcie się po prostu wysoko podnosić kolana. W ramach rozsądku, żeby to nie wyglądało jak skipy, ale wsadzajcie w to pracę mięśni. Nie pozwólcie, żeby stopy snuły się tuż nad powierzchnią ziemi, tylko wykonujcie pracę. Oczywiście, jak będziecie podnosić kolana wyżej, to wtedy tętno wam skoczy, więc prawdopodobnie będziecie musieli obniżyć troszeczkę tętno biegu. To jest naturalne. Tętno jest zawsze najważniejsze, dla mnie przynajmniej. Więc biegamy zawsze na tętno. Nic innego nas nie interesuje, żadna prędkość. Prędkość jest w ogóle bez żadnego znaczenia. Strefa tętna jest kluczem. Dzisiaj pobiegniemy inaczej niż ostatnio. Zamiast lecieć dalej Łazienkami, skręcam w ulicę Podchorążych i lecimy na Bartycką, na moją górkę. Dobiegam do Czerniakowskiej, kładka i zaraz jesteśmy na górce. Pewnie tego nie widzicie, ale tutaj jest kopiec Powstańca. Moje główne miejsce do górskich treningów w Wawie. Boże, jaka jest parszywa pogoda. To jest chyba najgorsza pogoda, jaka może być w Polsce, czyli blisko zera, deszczyk, przenikliwa wilgoć.
Słuchajcie, jest jakiś problem. Na górce jest jakiś gigantyczny remont. Zamknięty teren. Czekajcie, może mi się uda. Znam jeszcze obejście z drugiej strony. Tutaj jest górka, spróbujemy się tam dostać. Teren wyłączony z użytkowania na czas przebudowy z myślą o bezpieczeństwie mieszkańców. Okej. Widzicie to, co ja? Punk rock forever. O ile nie spuszczą wilków, będzie okej. Zobaczcie. No to działamy. Słuchajcie, nie jest źle, ślisko, błotko. Widać, że robią tam nową ścieżkę, zaraz wam pokażę. Widzicie, jaka będzie nówka sztuka? Ja tutaj miałem normalnie ścieżkę w lesie, a będę miał jakiś żwirek. Kurczę. Zmasakrowali mi górkę, no. A to wszystko dla bezpieczeństwa mieszkańców. Czyli ni mniej, ni więcej, tylko żeby nie wychodzić ze strefy komforciku. Broń Boże. Tam są jacyś pracownicy, budowlańcy, robiący tę ścieżkę. Chyba ich zostawię w spokoju. Lepiej, żeby nie wiedzieli, że tu jestem. Wbijamy się na samą górę. Bezpieczeństwo mieszkańców. Najlepiej wszędzie wylać beton. Po prostu będzie super bezpiecznie. Bo tutaj poza ścieżką dla ludzi i biegaczy jest też ścieżka rowerowa. Ciekawe w nowej rzeczywistości, czy ta ścieżka rowerowa się zachowa. Dla tej rękawiczki bycie tutaj dobrze się nie skończyło. Potrzebujemy troszeczkę betonu. O Jezus Maria. O Jezu. O! Patrzajta. Wszedłem na drugi poziom wzgórza i tam widzicie, już jest szczyt. Ktoś tam jest? Nie. Kurczę, Norbullo, jak ty to widzisz, to musisz płakać. Serio. Lekki dramat. To samo Marta i Ola. Masakra, nie? Gdzie by się tu wbić na górkę? No mogę się wbić tylko przez ten śmietnik. No to jedziemy.
No dobra, teraz powoli, bo tam ktoś może być. Chyba czysto. Udało się! Dobrze, moi drodzy, zróbmy kilka podbiegów. Tutaj nikogo nie widzę. Powinno się udać. Tutaj na tych schodach bardzo fajnie ćwiczy się zbiegi. Ja na przykład po tych niskich schodkach biorę po 3-4 schodki i sobie tak zbiegam. Czasem po dwa. Całe nogi, też uda. Wszystko przygotujesz do tego uderzania o ziemię przy zbiegu. Także gorąco polecam wam ten rodzaj treningu. I jeszcze raz przypomnę, że nie jestem żadnym trenerem. Wszystko konsultujcie ze swoim lekarzem lub farmaceutą. Moją referencją niech będzie to, że w zeszłym roku przygotowałem się sam do 100-milowego biegu w Alpach. Ukończyłem może nie z jakimś rewelacyjnym czasem, bo zajęło mi to 48 godzin, ale wyrypa była konkretna, nie miałem żadnych kontuzji. Po biegu czułem się świetnie. Także tyle mogę powiedzieć na swoje usprawiedliwienie. Ale broń Boże, nie piszcie do mnie: Kamil, trenuj mnie. Nie będę tego robił, nie mam doświadczenia w prowadzeniu ludzi. Buźka. Mocno to było. Tam ludzie są na dole. Wybiorę inną drogę. Dajcie spokój. Jakby co, to uciekam. Nie, to zła droga. Zła droga.
O! Dzień dobry, tak, przepraszam, już idę. Już mnie nie ma. Nie, nie zauważyłem, nie zauważyłem. Dobrego dnia. Udało się jakoś. Miły pan. Spróbuję zejść z górki na drugą stronę, żeby być bliżej domu. Tajemnicza złowroga stacji kontroli pojazdów. Dobrze, moi drodzy, kończę trening na dzisiaj. Mam dzisiaj kupę roboty. Mam nadzieję, że uda mi się zmontować ten materiał, ale jeśli nie, to wybaczcie. Oczywiście zakładałem, że będę materiał montował pół godziny. Wiadomo, miało być coś prostego, ale apetyt rośnie w trakcie jedzenia. I wczorajszy film montowałem 4 godziny. Chciałem dobrze, wyszło jak zwykle. W związku z tym szukam montażysty, słuchajcie. Jak macie jakiegoś sprawnego montażystę, który by mógł montować w tym stylu, jak widać w poprzednich vlogach, serdecznie zapraszam. Kończymy trening. Jeszcze tylko rolowanko. Trzymajcie się.